Czy czujesz czasami, że twoja okolica wygląda inaczej niż powinna? Zastanawiasz się gorączkowo, kiedy dojdziesz do celu, pokonując kolejny kilometr do placu zabaw? Marzysz, aby lokalne władze uwzględniły przestrzeń dla najmłodszych w kolejnych projektach rozwojowych? Weź sprawy w swoje ręce i pokaż lokalnym politykom, czego potrzebuje twoja społeczność. Czasami długo szukasz rozwiązania, a czasem rozwiązanie przychodzi do ciebie samo. Aplikacja Po Mojemu to twoja szansa na zebranie opinii lokalnej społeczności i przedstawienie jej odpowiednim władzom. Wpływaj na lokalne przedsięwzięcie w łatwy sposób. Dzięki aplikacji zbudujesz krótką sondę i zbierzesz odpowiedzi na zadane pytanie. Zarejestruj się w systemie i stwórz sondę, a następnie zbieraj głosy w ważnej dla Ciebie sprawie. Opublikuj swoją sondę w portalach społecznościowych oraz wygeneruj plakat i rozwieź go w wyznaczonych miejscach. Uzyskaj poparcie dla swojego projektu. To takie proste. Ala zauważyła plakat po drodze do pracy, zeskanowała QR kod i szybko oddała głos. Piotr zobaczył adres www sondy na plakacie, więc szybko wpisał jej adres w okno wyszukiwarki i oddał głos. Dominika sprawdzała media społecznościowe, kiedy zobaczyła link do sondy, więc oddała głos. Teraz ty możesz pokazać lokalnym władzom, jak wiele osób wspiera twój pomysł. Teraz wszyscy razem z tobą cieszą się ze swojego wpływu na kierunek lokalnych inicjatyw. Aplikacja Po Mojemu. Lepsza debata, szczęśliwsza społeczność. Wejdź, zobacz.